Cześć panowie, dawno was nie było tutaj. Zaczynamy najważniejszą część sezonu, playoffy. Chcieliśmy wam życzyć powodzenia, serducho, charakter i tylko zwycięstwo. I widzimy się ze złotym medalem.
G jak gratulacje za zdobycie Pucharu Polski.
K jak konsekwentna i ciężka praca przez cały sezon, która doprowadziła Was do miejsca, w którym jesteście.
S jak sukces, którego życzą Wam żołnierze i pracownicy Wojskowego Centrum Rekrutacji w Tychach.
Był, będzie, jest! Tyski G K S!
Cześć chłopaki, przede wszystkim chciałabym Wam podziękować, bo to właśnie dzięki Wam e, polubiłam hokej i teraz już wiem, że tam jest mnóstwo adrenaliny i niesamowite emocje. Wraz z całą strefą młodego kibica życzymy Wam dalszych sukcesów i oczywiście trzymamy za Was mocno kciuki.
Hej chłopaki, dziękujemy Wam za grę i za emocje, które nam towarzyszyły na strefie Waszego młodego kibica.
Słuchajcie, nie możemy się doczekać kolejnych wyzwań, kolejnych meczy i całą ekipą Lena Boyer Team całujemy i ściskamy.
I Powodzenia, pa!
Powodzenia! Pa!
Panowie, trzymamy za Was kciuki.
Mimo własnych treningów wspieram Was w każdym meczu. Razem po mistrzostwo.
Dla hokeistów czas playoffów, trzymamy za nich kciuki, powodzenia.
Panowie, życzę Wam wysokiej formy. Bądźcie tak twardzi jak te kamienie, nie do przejścia. I dużo siły, spokoju. Trzymam mocno kciuki. Powodzenia.
W fazie playoff życzę Wam samych wygranych meczów, dużo zdobytych bramek i pamiętajcie, jesteście najlepsi. Powodzenia! Hodně štěstí! Onnea! Veľa šťastia! Lycka till! Good luck! Bonne chance! Razem po mistrza Polski!
Hej, hej, G K S, hej, hej, G K S. Zagrajcie dobre mecze na swoim poziomie, a będzie wszystko dobrze. Pozdrawiam.
Puchar już mamy, na mistrza Polski czekamy. Puchar już mamy, na mistrza Polski czekamy.
Witam serdecznie, chciałem życzyć powodzenia i trzymam za Was kciuki i myślę, że uda się Wam zrobić e, ten tytuł mistrzowski. Jestem z Wami.
Słuchajcie, trójkolorowi. Wasz jeden z najbardziej doświadczonych zawodników i my, cała reprezentacja artystów polskich, trzymamy za Was kciuki. Grajcie w playoffach do końca świata i jeden dzień dłużej. Mówię to celowo, bo gramy dzisiaj dla Bośki. Także...
I to gramy w Tychach, więc właśnie tutaj zostawiamy dla Was tą dobrą energię.
Tak jest.
Trzymajcie.
Podbijajcie kosmos!
No.
Do boju!
Chodziłem do sali, do, do hali i słyszałem z hali takie W, W. Wchodzę do hali, a tam dwie grupy e, w różnych koszulkach, zieloni i czerwoni, robili pętlę dookoła i tak po prostu stanąłem przy tej bandzie, szczęka mi odpadła i takie T G V co chwilę przyjeżdżało. W, jedna grupa, W, druga grupa. Naprawdę miałem wrażenie, że to pociąg pospieszny przelatuje. Tak spojrzałem, powiedziałem, kurczę, to jest hokej. Panowie, trzymam kciuki za play-offy, powodzenia.
Kiedy zaczynałem jeździć na rowerze, powiedzieli mi taką oto kolarską anegdotę. Młodzi kolarze spotkali się z trenerem przed pierwszym wyścigiem i spytali go o taktykę. Trenerze, co mamy robić? A on mówi, przez pierwsze dziesięć kilometrów idziecie w trupa, a dalej? A dalej tak trzymać. No, a hokej jest taki, że trzeba zapierdalać. I róbcie to. Na razie.